Siema, siema widzowie, witam was w kolejnym odcinku z Minecraft Ekipy i dzisiaj jest ze mną...
Eee, Miki.
No, Miki Miki. Eee, dzisiaj gramy w Pauza Challenge. Eee, wytłumaczę ci, o co chodzi. Załóżmy, że nie wiem, tu stoję, nie? I ty mówisz pauza i ja muszę stać. Eee, I też nie przeciągajmy jakoś, ale stoję w miejscu. I jak powiesz z- znowu pauza, to ja już mogę się ruszać. I potem jak ja mówię, to ty też tak samo.
Okej.
Możemy na zmianę.
No spoko.
Dobra, no to gdzie idziemy?
Imagine, że, skac że skaczesz nad lawą, że skaczesz nad lawą i mówisz pauza, nie?
O jest. A, w ogóle masz chleb, bo mówiłeś, że mało jedzonka masz.
Uj, uj, uj. Czekaj, ale nie, ja chcę coś po miodku.
Aha, dobra.
Idę po miód.
To wiesz co? Chodźmy po miód, właśnie, chodźmy po miód.
No.
Eee, z drugiej strony wejście, no ale dobra.
Aha.
Tu jest wejście. Tylko poczekaj, masz silk toucha?
Okej.
Naprawa, szczęście.
Okay. Nie mam.
O kurde, problem. A nie, dobra, ja mam jedwabny dotyk.
Nie możesz zrobić jakichś drzwi, jakiś drzwiczek czy coś?
No wiesz, drzwiami jest taki problem, że no w ulu nie masz drzwi, nie? Więc...
No.
O kurde, gdzie się podziały wszystkie pszczoły? W ulach siedzą? Chodź.
O, tu jest jedna.
Ale nie, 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 tu masz, w środku tych, tych. Klikasz przycisk, klikasz na górze przycisk.
Ta? No. I jest.
No i masz.
O.
No to jest PogJump.
Czyli teraz, ale czaj. Aha. Kurde, ty, ale, ale fajny mechanizm.
No właśnie, prosty, a jaki fajny.
I trzeba, bo jak się wypije, to trzeba oddawać te butelki, tak?
Tak, tak. Ale to nie musisz od razu teraz, możesz później.
No wiem.
Dobra.
Butel...
Pauza! Mm. Dobra. O kurde, sam się podpaliłem. Dobra, odpauzowuję.
Wiesz, że nie zadałeś mi nawet pół serduszka?
Jakim cudem?
Przecież mam dobrą zbroję, tylko nie mam y, klaty. Bo elitrę sobie.
O.
Jezu, ile się palę, no come on.
Ajdź. Dobra, to chodź. Teraz ty mi musisz powiedzieć, ale to kiedy chcesz. W ogóle wiesz co? Yy, bo pod choinkę mieliśmy prezenty dostać, nie?
Pauza.
Kurde. No. Co ty robisz? O kurde.
Odpauzuję.
O Jezu.
No, co chciałeś powiedzieć? Jakieś prezenty, czy co?
Em, prezencik, bo były święta, nie?
No.
Ale wtedy cię jeszcze na serwie nie było. O kurde, droga. E, no więc mam dla ciebie prezent. E, idź do tego budynku i zaraz przyjdę.
Okej.
A uwierz mi, są spoko prezenty. Dobra, możesz patrzeć, możesz patrzeć już.
No.
Masz.
Jestem ciekaw.
Nawet masz list.
Uuu, niezła zbrojka. O Jezu, jakie buty.
Mm, trochę się je robiło, ale wiesz, warto było.
Dzięki.
No, nie wiedziałem, że masz zbroję, ale wiesz.
Snopsiana jeszcze.
No, snopsiana. Nawet skrzynia jest podpisana, Mikołaj.
Czekaj, przeczytam list. A, Mikołaj. No.
<laughs> O. Doczytaj na głos.
Czekaj.
Co ty robisz?
Drogi Mikołaj, byłeś w tym roku niezbyt grzeczny, ale i tak masz ode mnie parę prezentów. Na pewno ci się przyda.
No. Co, fontannę patrzysz?
No. No.
Dobra, chodź ze mną. Jak myślisz, co tu zbudujemy?
Tutaj?
Pauza! Dobra. Możesz mówić, możesz mówić.
Yy, no, nie wiem. Ja tam dalej chcę, żebyś zbudował następne piętro tej wieży.
Kurde, zabrakło. Hmm.
Czekaj, bo ja mam twój kilof z jedwabnym dotykiem jakiś, ale jest bliski wyczerpany. Bliski wyczerpaniu.
Nie, nie, weź go sobie.
No ale...
Ha!
Ale mam naprawę.
Dobra, możesz, odpauzowuję. Możesz wyjść.
Okej.
Ha.
Okej. <laughs> No, gdybyś miał same obsydian, to bym się nie wykopał, bo ja nie mam deksowego kilofa wszystko.
No wiem, ale za mało wziąłem. Kurde, za mało wziąłem. Sześć wziąłem.
Ale bym to kopał kilka godzin, gdyby nie to.
No.
Pauza.
Ajdź. Co ty chcesz zrobić? No ja mam ity na to. Co ty kombinujesz?
Nie mogę cię walnąć.
Znowu mnie zakopujesz, gościu.
Nie. No, suń się.
Heh.
Czekaj, nie mam kowadła.
O kurde.
<laughs> Nie no dobra, Odpa odpauzuję cię.
Trochę przypał. Co ty? Co jest?
X D, pamiętam jak... A nieważne. Co to jest? Dlaczego to jest takie... To tak dziwnie działa, matko.
No to jest porąbane.
No właśnie.
Dobra, chodź ze mną. Mam takie ciekawe miejsce.
No już idę.
A w ogóle byłeś ostatnio w V I P-ie? W sensie w tym moim sklepie?
Nie. Przecież nie grałem z dwa miesiące, nie?
To dobra. No, to tam się przejdziemy. Tam jest coś ciekawego.
Czekaj, co to jest to tutaj różowa mała, małe coś?
Różowe?
Budka z lodami.
Różowe?
Budka z lodami.
Budka z lodami, normalnie. Gościu tam siedzi.
No nie sprzedaję lody. A co to jest to kolorowe tutaj tęczowe?
To jest namiot.
Fajne. Czekaj, wejdę.
Namiocik.
Kurde, ale spoko.
No. Bałem się, że nie wyjdzie, ale wyszedł nawet git.
No.
Obza! Dobra.
Nie!
<laughs>
Nie.
Nie, żartuję, nie mam więcej głów.
Nie no nie, przecież i tak już... A zresztą w sumie chyba wyłączyłeś, że nie mogą chyba moby niszczyć naszej wioski.
No nie, moby nie mogą niszczyć, ale wiesz. Nie wiem, czy to na Withera działa.
No ale wolę nie, nie bić się z tym. Bo jeszcze mi zniszczy itemy.
Le lepiej nie. No. Ale wiesz co? Wiesz, ile to jest diamentów?
Ile?
trzydzieści dwa. No jaki żul, ja nie mogę.
Jezus, nawet nie wziąłem.
Ja moje! Odpauzowuję, ale musisz mieć karę za to.
Kurde, no sorry.
Dobra, mam jeszcze jedno pauza za to, za karę.
No.
Dobra, chodź, chodź, chodź. Czyli teraz jeszcze raz mówię ci pauza, bo wiesz, kara, kara. I... O, papuszka! Co ona tu robi? A to moja jest papuga. Skąd ja mam papugę? Dobra, możesz ją zabić.
Czy nie masz ciasteczka?
<laughs> Ciasteczka? Um. No nie, ale możemy później tu przyjść. Kurde, jaki tu syf. Dobra, dawaj, posprzątamy to.
Ty, no weź, bo ty mi do...
Co?
No bo dosłownie tutaj mi zrobiłeś bagno jakieś.
No ale ja ci tego nie zrobiłem.
No to... To ciekawe kto.
No może jakiś troll Leona, nie wiem.
Ja nie robiłem. Tak to bym ci tego nie pomagał sprzątać. Dobra, trochę wygodniej tu jest.
No ale i tak, come on, no dirt, woda, weź to.
Dobra, dobra, później posprzątamy. Poza odcinkiem.
Czekaj, nie, trzeba trochę tutaj, czekaj. Chociaż te dziwne liście. Nie, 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 zostaw, zo-
Co? Aha, bo tu były liść.
A nie.
A nie, tu był kocioł, dobra.
Ale.
O kurde, ale tu syf na górze.
Okej, jest git.
Dobra, góra jeszcze.
Teraz tylko deski trzeba.
Ale jeszcze na górze, bo tu też jest syf.
O Jezus Maria, no ale syf.
Okropny. No ale przynajmniej dywan przetrwał. A nie, nie przetrwał, no, no.
No właśnie, no.
Kurczę, nie mam łopaty akurat dzisiaj. Pauza! Dobra. Dobra, chwilę poczekamy. Nie śpieszy się. Przy okazji, masz tu jakieś wiadro lawy?
Nie.
Kurde, nie masz.
Ciekawe po co ci.
<laughs> Nieważne. Dobra, odpauzowuję. Idź do wody. To nie tak, że zakopałem całą wodę, nie?
Na tym serwerze są tak zbagowane potki, ja piję cokolwiek albo jem i to zajmuje kilka godzin.
No, bo ten serwer jest gościu tak duży.
No właśnie. Kurde, no ile ja się mogę palić? No.
No, ja też nie pół godziny, ale przynajmniej się zjada. Ale w ogóle wiesz, jaki ty masz tu głupi widok? Ty niby, <laughs> niby masz balkon. <laughs> Ale ten balkon.
<laughs> No kurde, no co za drzewo głupie.
<laughs> Ten balkon.
To drzewo jest tak do kitu, zobacz.
No kurde.
Ale zobacz, jak to ładnie wygląda tutaj, jak się patrzy.
No tu masz kurde ładny widok, ale tu jakieś drzewo.
Tutaj. No właśnie, no te drzewa. Jeszcze tutaj mam tą ekspiarkę, ale drzewo jakieś głupie. No we. Ja je chyba pod niebo. W sumie miałem, chciałem... Ja miałem powiedzieć, że je podpalę, ale bym spalił swój dom.
Ha. Wiesz co, weźmiemy nożyczki któregoś dnia i to ogarniemy, bo ty masz taki syf w domu, gościu.
No typie.
Dobra, teraz ty mówisz mi pauza, ale jak nie chcesz, no to nie musisz.
Okej.
Dobra, to chodź do tego V I P a. <coughs>
No nawet tutaj.
O kur... No, nawet tam. Ale M L G.
Następna papuszka, czekaj.
Papuszka, a to możesz ją, no, wyeliminować.
O, to zrobiłem. Ej, czekaj, jest na twoim ramieniu, zobacz.
O! Papuszka!
Walnąłem ją, walnąłem ją netherite'owym mieczem i, i, i na twoje ramię wskoczyła. <laughs> Się tepnęła dosłownie.
No, papuszki lubią się tepać. A widziałeś stadion Gol?
Już. Co?
Wiesz co? Zmieniam zdanie. Moją ulubioną budowlą jest ten stadion. On jest przepiękny po prostu.
Idę, czaj, idę.
Ej, dawaj gramy w piłę.
Nie wiem, jak to się gra w Minecrafcie, nie?
No będziemy grać dirtem. O kurde, papuszka, siema. Co ty tu robisz, ziomeczku?
Dobra, biorę mundur.
Dobra. Bier mundur. O.
Zobacz, jakiego mam skina.
<laughs> Co jest, samuraj? Czyli mi to walony, jesteś Japończykiem, tak?
Mm. Nie, no nie. <laughs> Mam taki sam mundur jak...
Dobra. Dobra, idź na tamtą bramkę.
Ale skaczemy w ogóle.
Dobra. Ale jak masz, to y, trzeba od razu wyrzucić, jak trzymasz. W sensie, y, jak cię ktoś uderzy, dobra. Dobra, piłka. I trzy, dwa, jeden!
Czekaj, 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 dobra, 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 stój, stój. <laughs>
Piła! Ja pię! Kurde. Dwie piłki.
Kurde, no to, co to ma być za piłka nożna?
Dobra, gol!
O, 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 o!
Uuu!
U, S.
Ja walę. Dobra, jeden zero. Znaczy jeden jeden. Dobra, runda dwa, runda dwa. Start! Kurde, sam sobie trafiłem.
Tak, gol, gol.
Dobra, trzy jeden, chodź. trzy jeden.
S, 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 S.
Oj, tu nawet szatnie są. Aż zapomniałem o tym.
No, faj, fajne szatnie.
No, ale można się przebrać. Dobra, dawaj do V I P a, dawaj do V I P a. A, w ogóle masz gałganie drogi. Tarczę.
Czekaj, nie mogę jej podnieść. O dobra, już podniosłem. O, fajna tarcza.
A pa, jaka tu jest fontanna, gościu.
Dla samuraja.
Gdzie ty idziesz? Tutaj, tutaj.
No trzeba odstawić, odstawić zbroję.
Aha. A, no dobra, w sumie można odstawić.
Ale mam zawalone E Q.
Cze. No, ja też. Chodź, chodź, chodź. Gdzie ty idziesz, ziom? Aha, do szatni. W sumie, w sumie też wyrzucę rzeczy. No i git.
Dobra. No i git.
Dobra. Pana to, pana to. Widzisz, jaka tu jest fontanna?
Czekaj, muszę wypić miód. Czekaj, muszę wypić miód.
No. Ej, kurde, zapomnieliśmy o challenge'u.
To ledwo trwa.
Teraz ty mi mówisz jak coś.
Pauza.
Dobra, ale patrz, jaka fontanna, gościu.
Poka. O, fajna.
No, jest przepiękna.
No co jest?
<laughs> Nie ruszysz mnie, bo mam zbroję.
Tak? Dobra. Dobra, odpauzuję cię.
Uuu! Dobra, chodź, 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 chodź. Do V I P u, on jest tuż pod nami. Um.
Okej. A gdzie ty? A tu.
Tu, tu, tu.
Widno to.
Patrz, jakie tu rzeczy są. Pauza! Czy chciałbyś coś kupić z tego sklepu?
Nie, nie widzę wszystkiego.
No, tu są na przykład potki siła dwa, kusze, fajerwerki, name tagi, koksy.
To chciałbym fajerwerki.
Elitry nawet są. Dwie.
Chciałbym fajerwerki, bo elytrę mamy z naprawą.
Ja już zarobiłem tutaj jakieś trzydzieści diamentów. Dobra. No to... A ile byś mi dał, żebym cię odpauzował, co?
Nie mam diaksów przy sobie.
Hmm. No to na czek. Ile dasz diamentów?
Ale miało być bez, bez przedłużania.
No ale ile dasz, ile dasz?
Zero.
Dobra, odpauzowuję. Kurde. Masz jajem. Jajowaty. No ale on tu jest stałym klientem. Ja już zarobiłem od niego ponad trzydzieści dwa diamenty.
Ale świnia, ło.
No świniuch. Dobra, pauza!
Podpal je.
Dobra, kończymy ten odcinek. Mikołaj jest w swoim towarzystwie. No i kończymy odcinek. Mam nadzieję, że film wam się podobał.
No co?
<laughs> Odpauzowuję. No, nie czaisz metafory?
Okej. Pauza.
Kurde, dobra, kończymy odcinek. Naura!
No. Nie mogę cię odepchnąć.
Pożegnaj się, gościu.
Naura.